Co zrobić, żeby mężczyzna ciebie nie zdradził? Słuchajcie, ta zasada działa od pradawnych wieków. Jest to zasada wielbiona przez wszystkich panów, znienawidzona przez feministki, które pozdrawiam. E, jest to zasada dwóch P. Cóż to jest? Oczywiście pełny brzuch i puste jaja. Jak to działa? Słuchajcie, możecie mi teraz mówić, no Sara, co ty w ogóle opowiadasz? Jakie to jest płytkie w ogóle, że ty nie masz wstydu mówić o takich rzeczach. A ja wam powiem tak, jasne, potrzeby emocjonalne, to wszystko jest potrzebne, ale każdy zdrowy mężczyzna, który będzie miał pełny brzuch, czyli suto postawiony stół oraz puste jaja, czyli zostanie mocno zadbany.